Witam Państwa w środę siódmego dnia marca. Euro-dolar utknął przy zniesieniu siedemdziesiąt przecinek siedem procent mierzonego dla całego poprzedniego ruchu wzrostowego. Są to okolice poziomu jeden trzydzieści jeden dwadzieścia. Przy tym poziomie obserwujemy cały czas taką lokalną konsolidację i wciąż rynek ten nie jest w stanie uporać się z górnym ograniczeniem kanału spadkowego. Każda próba jego wybicia kończy się od razu powrotem do jego wnętrza. Pokazuje to determinację sprzedających wspólną walutę. Zdaje się, że dopiero pokonanie dzisiejszego szczytu będzie mogło otwierać drogę dla większej korekty i zwyżki nad poziom jeden trzydzieści dwa, czyli pokonanie jeden trzydzieści jeden sześćdziesiąt. Natomiast wsparciem pozostaje okrągły poziom jeden trzydzieści jeden, który już prawie był testowany bez trzech pipsów. Gdyby okazało się, że rynek pozostaje wewnątrz tego kanału, kolejne wsparcia to następne zniesienia Fibonacciego plus dolne ograniczenie kanału trendowego. Jednakże, ponieważ nie zostało ono teraz przetestowane, widzimy tutaj również, że podaż słabnie, ale jeszcze też nie pojawili się zdecydowani kupujący, którzy mogą wstąpić na rynek, tak jak wspomniałem, po pokonaniu jeden trzydzieści jeden sześćdziesiąt, gdzie również może znajdować się dość duża ilość zleceń obronnych typu stop loss dla pozycji krótkich. Notowania U S D C H F wypełniają nam powoli tę pięciofalową strukturę wzrostową na fali pierwszej bądź też fali A. Dziś może zobaczymy formację świecową wisielca, czyli duży cień i mały korpus u góry. To by mogło sugerować, że już powoli rynek ten nie ma siły na dalsze wzrosty i korekta w okolicy zero dziewięćdziesiąt jeden staje się z każdą zwyżką coraz bardziej prawdopodobna jako fala druga bądź też B, która może nawet trwać tyle samo czasu, co odcinek pomiędzy falą trzecią i czwartą. Tak więc dość długa ta konsolidacja może pojawić się na rynku pary U S D C H F. Jeśli chodzi o funta, mamy tutaj wciąż w mocy formację głowy i ramion, jednak widzimy tutaj w mniejszym interwale czasowym coś w rodzaju podwójnego dna, tak więc warto brać również pod uwagę tę strukturę i to, że nad poziomem jeden pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt siedem może znajdować się również dość spora ilość zleceń typu stop loss dla pozycji krótkich, które są zabezpieczane właśnie chociażby na wypadek tej formacji. Przebicie tego poziomu może je uruchomić, a to powodowałoby wzrost w okolicy jeden pięćdziesiąt osiem i rezygnację z gry na formacji głowy i ramion. Euro P L N na wykresie tygodniowym wygląda coraz ciekawiej. Mamy tu już prawie formację objęcia hossy. Poczekamy jeszcze do jutra, do wieczora, gdy ta świeca się domknie. Zobaczymy, jaki wtedy będzie ona miała kształt. Jeśli podobny, to w następnych tygodniach cztery dwadzieścia trzy, cztery dwadzieścia sześć możemy jeszcze zobaczyć. U S D P L N także para ta wybiła się z formacji klina zniżkującego, no i może zmierzać nawet w okolice trzy dwadzieścia sześć, czyli w rejon ostatniego szczytu. Rynek złota Bardzo podobna sytuacja, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dolarów za uncję jako miejsce oporu, bardzo istotne. W przeszłości formacja objęcia bessy, teraz też formacja objęcia bessy przy tym poziomie, więc patrząc na historię możemy spodziewać się spadku w okolicy tysiąca pięciuset trzydziestu dolarów za uncję. S and P pięćset, tak jak wspominaliśmy o formacji podwójnego szczytu, dotarł do jej modelowego zasięgu tysiąc trzysta czterdzieści punktów. Z tego miejsca mamy odreagowanie po formacji świecowej przypominającej trochę młota. No i będziemy tutaj czekać na kolejne czytelne sygnały płynące z rynku. Na razie jest to formacja odwrócenia trendu, tak więc po lokalnej korekcie być może ten ruch spadkowy będzie jeszcze kontynuowany. Na rynku ropy naftowej mamy lokalną dwutygodniową konsolidację. Patrząc na układ falowy, może być to aktualnie fala czwarta i będzie nas czekać jeszcze fala piąta wynosząca baryłkę ropy Brent w okolicy stu trzydziestu jeden dolarów, gdzie znajduje się zasięg po wybiciu z wielotygodniowej konsolidacji. Najbliższe wsparcie okolicy stu dwudziestu dolarów za baryłkę. Po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na x t b kropka p l do strefy analitycznej.